I to jest chyba największa bolączka ustawy o broni i amunicji, że w tak ważnym dokumencie dla nas nie ma jasno sprecyzowanej definicji załadowanej broni. Możemy tę ustawę czytać, wertować i nie dowiemy się, jak wygląda załadowana broń. Definicja załadowanej broni natomiast występuje w rozporządzeniu ministra do spraw ochrony środowiska odnośnie wykonywania polowań. W jednym ze swoich zapisów to rozporządzenie mówi, że bronią załadowaną nazywamy broń, która posiada przynajmniej jeden nabój w komorze nabojowej bądź w podpiętym magazynku. No i niestety definicja wybrzmiała. Czy jest ona wiążąca? Niektórzy twierdzą, że nie. Że jest to definicja, która tyczy przede wszystkim myśliwych, którzy wykonują w danym momencie polowanie. Niestety w polskim prawie jest tak, że jeżeli w danym dokumencie nie ma jasnej definicji, a definicja została ujęta w innym dokumencie, który również stanowi prawo, no to podpieramy się tą definicją. A więc gdybyśmy chcieli w tej chwili przyjąć, jak wygląda załadowana broń, no to bronią załadowaną nazywamy broń, która posiada przynajmniej jeden nabój w komorze nabojowej bądź w dołączonym magazynku. No i teraz wracając do tych rewolwerów. No skoro rewolwer nie posiada jednej komory nabojowej, a na przykład sześć, to jeżeli w każdej komorze nabojowej, bądź przynajmniej tylko w jednej komorze znajduje się nabój, no to rewolwer jest załadowany. Dzięki za dzisiaj. Strzelajcie świadomie. Do następnego.